Proszę pana, nie mając zezwolenia żadnego, zaczęto zwozić. Druga w nocy, pierwsza w nocy, trzecia w nocy. Ja mam to, wie pan co, pięćdziesiąt metrów za oknem. Gorąco, okno otwarte, ja nie mogę spać, bo jest okropny huk. Proszę pana, do kilku radnych ja to zgłaszałam. Cicho. Ja nie wiem właściwie, dla kogo ci radni tutaj na terenie gminy, gminy przez nas wybrani, na, czyje, na czyich są usługach. A pan to już, wie pan, pan broni jak, ja nie wiem. Przecież to powiat dał zgodę. Niech powiat teraz, proszę pana, to odkręca.
Ale proszę panią, i uszanować
I proszę pana, będę,
Proszę, proszę nie
decyzję.
proszę pana, tak, trzeba uszanować decyzję.
przerywać.
No właśnie.
Trzeba, proszę pana. I nie powinien prowadzić tej działalności, nie mając decyzji prowadził działalność. Proszę pana, moja córka otwiera w tej chwili gabinet lekarski. Proszę pana, sprawę załatwia już cztery i pół miesiąca, wie pan? Taka kontrola, taka, taka, taka. Przez różnych mnóstwo i każdy przyszedł, rzucił palec, dlatego że ja nie wiem. A tutaj facet złożył, taką truciznę zwozi. Proszę pana, chodzę często z psem na spacery Sienkiewicza. Wie, w dzień się tam coś robi, nie wiem co. Wieczorem otwiera się magazyny, smród dusi, słodko w ustach. Z panią razem spacerujemy wieczorami. Bramy są tam pootwierane, wrota i proszę pana, słodki zapach.
Ja rozumiem.
Pan nie rozumie.
Rozumiem, rozumiem teraz.
Pan nie rozumie.
Wiem, o co chodzi.
Proszę pana, zrezygnujcie, panowie radni, już na, na następne wybory, bo to nie ma sensu. Takich radnych,
Właśnie, za szybko to, to, to.
Panie przewodniczący, proszę nie przerywać.
takich radnych powinniście, proszę pana, walczyć o nas, a nie dlatego, że ktoś przyszedł z kasą, to się, proszę pana, proszę bardzo, z otwartymi rękoma się przyjmuje.
Będzie pan miał głos, jak pani skończy.
A co otworzysz? Jednego kuzaka? Żeście za... I teraz chodzi pan, pan ten Kuzok po wsi i mówi, że przez tą Główczyńską to nie będzie miejsc pracy, i, i, bo ona chodzi i bojkotuje. Co ja będę bojkotować? Będę. Bo ja chcę tam spokojnie dożyć swoich dni. A do tej pory był spokój.
Teraz ja